Cześć, ja jestem Daniel, a wy oglądacie Gram TV News, które tym razem zostało poświęcone w całości The Game Awards. Zapraszam serdecznie. Gra Final Fantasy VII Remake oficjalnie zmierza wyłącznie na konsolę PlayStation 4, co wcale nie zmienia faktu, że plotki dotyczące premiery na komputerach osobistych krążą po sieci od bardzo dawna. A najważniejsze, doniesienia sugerują, że produkcja rzeczywiście może trafić na PC-ty w 2021 roku. Źródłem tych spekulacji jest oficjalna okładka projektu, na której znalazła się informacja o tym, że Final Fantasy VII Remake obejmuje czasowa wyłączność i gra będzie dostępna na wspomnianą konsolę do 3 marca 2021 roku. Stąd możemy wywnioskować, że na logikę później absolutnie nic nie będzie przeszkodą na drodze do tego, aby firma Square Enix wypuściła produkcję również na inne platformy sprzętowe. A przynajmniej miejmy nadzieję, że tak właśnie się stanie. Ale to nie jedyna rzecz związana z Final Fantasy VII Remake. Dzisiaj w nocy odbyła się Game Awards, podczas którego dostaliśmy mnóstwo nowych materiałów, w tym świeży zwiastun produkcji Square Enix. Nagranie wprawdzie nie pokazało niczego nowego, po raz kolejny mogliśmy zobaczyć najważniejszych bohaterów gry, w tym Clouda, Sephirotha, Aeris i Tifę. Miłośnicy serii na pewno zorientowali się, że w tle był obecny utwór Let the Battles Begin w swojej legendarnej, klasycznej wersji. Niewiele pokazano jednak w kwestii samego gameplayu. Przypomnijmy, że Final Fantasy VII Remake zadebiutuje 3 marca 2020 roku na konsoli PlayStation 4. I skoro przy konsolach jesteśmy, jedną z większych niespodzianek tegorocznej edycji The Game Awards okazało się zaprezentowanie konsoli nowej generacji od Microsoftu. Sprzęt, który dotychczas był znany jako Project Scarlett, nazywa się Xbox Series X. Mało Xów w tym projekcie i pojawi się na sklepowych półkach w okresie świątecznym przyszłego roku. Phil Spencer pojawił się w pewnym momencie na scenie, aby zaprezentować sprzęt. Wówczas nie dowiedzieliśmy się jednak niczego konkretnego poza tym, że pod względem wyglądu dokonano dość drastycznych zmian. Microsoft postanowił bowiem zaryzykować i postawić na konstrukcję pionową. Oczywiście internet zdążyła już zalać fala najróżniejszych memów, które porównują Xboxa Series X na przykład do lodówki, ale wiecie, nie oceniamy książki po okładce. Kiedy już emocje opadły, firma ujawniła więcej konkretnych informacji na temat swojej konsoli. Urządzenie ma być czterokrotnie mocniejsze od Xboxa One X i pozwoli nam na granie w rozdzielczości 4K w 60 klatkach na sekundę, aczkolwiek na tym nie koniec możliwości i bajek ciąg dalszy, bowiem wspomniano również o rozgrywce w 120 klatkach na sekundę i rozdzielczości 8K. Sercem konsoli będzie procesor opracowany przez firmę AMD, który zostanie oparty na nowej generacji architektury RDNA. Sprzęt będzie również wspierać technologię ray tracingu i będzie posiadać szybki dysk SSD, dzięki któremu pozbędziemy się irytujących ekranów ładowania. Co ciekawe, zapowiedziano również wsteczną kompatybilność z grami ze wszystkich poprzednich generacji Xboxa. Jeżeli zaś chodzi o wygląd, zapewniono, że konsolę będzie można ustawić zarówno w pionie, jak i w poziomie. Co do pada, odrobinę skorygowano jego kształt, a także dodano przycisk Share i zmieniono lekko krzyżak. Kontynuując zapowiedzi z The Game Awards, studio Counterplay Games ujawniło Godfall, swoją nową produkcję należącą do gatunku looter shooter czy też slasher, należącą do katalogu firmy Gearbox.
W grze trafimy do fantastycznego uniwersum, które znajduje się na skraju totalnej apokalipsy. Nie wiemy jednak nic więcej na temat fabuły czy rozgrywki, więc na jakiekolwiek konkretne informacje na pewno przyjdzie nam troszkę poczekać. Niemniej jednak tytuł ma skupić się przede wszystkim na walce wręcz, a nie na strzelaniu, jak w większości przedstawicieli wspomnianego gatunku. Wiemy również, że Godfall jest pierwszą grą, która została oficjalnie zapowiedziana na konsolę nowej generacji firmy Sony, czyli oczywiście PlayStation 5. Produkcja zadebiutuje również na komputerach osobistych, jednak tutaj będzie obowiązywać czasowa wyłączność. Jak się pewnie domyślacie, chodzi o sklep Epic Games Store. Zgodnie z wcześniejszymi informacjami podczas The Game Awards doczekaliśmy się również zapowiedzi pierwszej produkcji wchodzącej w skład inicjatywy Riot Forge. W jej ramach będziemy dostawali gry dla pojedynczego gracza osadzone w uniwersum słynnego League of Legends. Łącznie zapowiedziano dwie produkcje. Pierwszą z nich jest Ruined King, a League of Legends Story i wiemy już, że w tym przypadku będziemy mieć do czynienia z turowym RPG-iem. Gra zadebiutuje na komputerach osobistych oraz niesprecyzowanych jeszcze konsolach. W Ruined King zwiedzimy m.in. miasto Bilgewater czy Wyspy Cienia, a podczas zabawy będziemy mogli dowodzić wieloma bohaterami znanymi z popularnej gry MOBA. Nie podano jednak daty premiery, za projekt odpowiada studio Airship Syndicate, które w przeszłości stworzyło m.in. Battle Chasers Nightwar. Drugą produkcją jest Convergence, a League of Legends Story będącą dwuwymiarową platformówką, w której pokierujemy znanym z LoLa bohaterem Ekko. Ten będzie dysponować narzędziem umożliwiającym manipulowanie czasem. Convergence powstaje dzięki kanadyjskiemu studiu Double Stallion Games i zadebiutuje na PC-tach oraz konsolach, nie wiemy jednak jeszcze jakich. Doczekaliśmy się również zapowiedzi nowej gry Dungeons and Dragons, którą jest Dark Alliance. Za projekt odpowiada studio Tuque Games, znane m.in. z Livelock. Gra jest efektem współpracy wspomnianego zespołu z firmą Wizards of the Coast i zadebiutuje jesienią przyszłego roku na komputerach osobistych oraz konsolach. Dość oryginalny zwiastun prezentuje akcję z perspektywy pierwszej osoby i jednego możemy być pewni. Dungeons and Dragons Dark Alliance będzie przede wszystkim dynamiczne. Na naszej drodze spotkamy najróżniejszych przeciwników, których będziemy pokonywać zarówno w zwarciu, jak i z dystansu. Nasza postać będzie posiadała różne specjalizacje. Oprócz Drizzta Do'Urdena, czyli bohatera, którego zaprezentowano na zwiastunie, zobaczyliśmy również łuczniczkę oraz krasnoluda z tarczą. Wiemy również, że będziemy mogli grać maksymalnie trójką innych graczy za pośrednictwem sieci lub na współdzielonym ekranie. Nie należy jednak zapominać o tym, że The Game Awards nie ograniczyło się oczywiście jedynie do zapowiedzi nowych projektów. Oprócz wspomnianego na samym początku Final Fantasy VII Remake dostaliśmy również nowy materiał z Ghost of Tsushima, czyli samurajskiej gry akcji od studia Sucker Punch, które zasłynęło chociażby z takich tytułów jak Infamous. Trailer, jak nie trudno się domyślić, prezentował się naprawdę dobrze i przede wszystkim imponująco. A zawarto w nim zarówno fragmenty scenek przerywnikowych, jak i samej rozgrywki. Ghost of Tsushima przeniesie nas do roku 1274, kiedy na kontynencie azjatyckim rządzi Imperium Mongolskie, a jego władcy zaczynają powoli myśleć o przejęciu bogactw feudalnej Japonii. Później Khan Kubilai decyduje się na dokonanie inwazji, której pierwszym celem jest wyspa Tsushima położona na samym środku cieśniny koreańskiej. Mongolskie wojska dokonują masakry jednej z wiosek, gdzie wśród ofiar znalazły się rodzina oraz przyjaciele głównego bohatera gry, samuraja.
którego najważniejszym zadaniem jest obrona kraju kwitnącej wiśni. Udaje mu się ujść z życiem i postanawia pomścić swoich bliskich oraz ostatecznie położyć kres terrorowi i powstrzymać Mongołów. Aby tego dokonać, będzie musiał jednak zapomnieć o samurajskich tradycjach i całą swoją siłę skoncentrować na nauce zupełnie nowego stylu walki, stylu ducha. Przypomnijmy, że Ghost of Tsushima zmierza wyłącznie na konsolę PlayStation 4 i będzie zarazem jednym z największych tytułów ekskluzywnych na wspomniany sprzęt. Jeżeli należycie do graczy, których mocno zabolało zamknięcie studia Telltale Games w 2018 roku i straciliście wszelką nadzieję na to, że kiedykolwiek zobaczycie kontynuację The Wolf Among Us, mamy dla Was wspaniałą wiadomość. Podczas The Game Awards ogłoszono, że projekt dosłownie powstał z martwych. Zaprezentowano zwiastun i podano pierwsze szczegóły na temat The Wolf Among Us 2. Projekt jest owocem współpracy nowego Telltale Games z zespołem Ad Hoc Studios, które zostało założone przez byłych pracowników starego Telltale Games. Wiemy już, że głównym bohaterem nowej gry będzie znany z jedynki Bigby Wolf, a także, że produkcja trafi na komputery osobiste i konsole, przy czym w pierwszym przypadku będzie oczywiście czasowym tytułem ekskluzywnym dla platformy Epic Games Store. Projekt jest obecnie w fazie preprodukcji, aczkolwiek już teraz wiadomo, że zostanie podzielony na epizody. I tym akcentem chciałbym Wam serdecznie podziękować. Jeśli udało Wam się dotrzeć do końca tego materiału, mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeśli tak, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco, a my widzimy się już z kolejnymi informacjami. Trzymajcie się, dzięki za uwagę, do zobaczenia, cześć.